Teraz tak, jeżeli chodzi o dwanaście porannych masaży. Nazwa, w nazwie podkreślone jest to poranne, bo najlepiej jest je wykonywać rano. Ale to nie znaczy, że nie można ich zrobić później w ciągu dnia, bo jak najbardziej można. Z tym, że najbardziej korzystnie jest rano. Dlaczego? Z dwóch powodów. Po pierwsze, no nie jesteśmy wyizolowani, tak, ze środowiska i ze świata i działamy razem z rytmem natury. I rano jest ta wznosząca się energia poranka. Jakby wszystko się budzi i my się też budzimy i jakby energia w sposób naturalny zdąża do góry. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że ym, jeżeli zrobimy te masaże rano, to następuje w związku z nimi regulacja naszego ciała i nasze ciało ma jakby cały dzień na przeprocesowanie sobie tego i na tą regulację. I właściwie już cały dzień korzystamy z tego impulsu, który rano sobie fundujemy w postaci tych dwunastu masaży. Także najlepiej jest rano, ale jeżeli się nie uda rano, no to oczywiście można zrobić w ciągu dnia. I tak jak w, wspominałam wczoraj, są elementy, niektóre z tych masaży bardzo fajnie sobie, właściwie wszystkie można wykonywać w miarę potrzeb. I też jeżeli będziecie swoich bliskich czy klientów uczyć, no to też nie, nie każdego od razu trzeba uczyć dwunastu masaży. Jak będziemy omawiać mapy, ja będę jeszcze cały czas się odnosić do tych dwunastu masaży i będę przypominać, zobaczcie, teraz stymulujemy to i to. I wtedy jakby to, to są techniki pobudzania map w najprostszy sposób, czyli własnymi rękami, tak? Czyli własnymi rękami ładujemy własne baterie. Tak jak wczoraj opowiadałam o tym telefonie. Więc jak najbardziej jakby poszczególne masaże mo- można sobie oddzielnie, oddzielnie stosować. I tak jak też mówiłam, kolejność masaży w środku jest praktycznie dowolna, tak jak jest Wam wygodnie. Dobrze jest, żeby zaczynać od tej stymulacji pocierania rąk i ogrzewania oczu, to jako pierwszy krok, i kończyć ostatnim masażem, masażem yin, który chyba wczoraj z tego wszystkiego zapomniałyśmy zrobić. Także te dwa są jakby kluczowe. Można, jeżeli ktoś rano nie ma czasu, to można sobie zamiast dwunastu zrobić kilka włas- takich ulubionych, przy których się czujemy najlepiej.
Generalnie założenie jest takie, żeby robić to na wyczucie i żeby nauczyć się czuć własne ciało, bo w trakcie, kiedy robimy te masaże, to obserwujemy nie tylko to, czy nasza skóra już się rozgrzała, czy czujemy ciepło, czy to jest dla nas nadal przyjemne. Tak jak Ewa wczoraj pytała, jeżeli zbytnio to pociera skórę, to oczywiście można troszeczkę tego poślizgu sobie użyć. Więc nie tylko obserwujemy, jak się czuje nasza twarz i nasza skóra na twarzy i głowie, ale też jednocześnie obserwujemy, co się dzieje w naszym ciele, bo każda z tych stymulacji będzie miała i ma wpływ na nasze ciało i zaczniecie odczuwać, praktycznie przy niektórych ruchach można odczuć to od razu, że coś się zmienia w naszym ciele, więc obserwujcie siebie, ciało, obserwujcie też, jak się czujecie tak emocjonalnie, mentalnie i też w ciągu dnia. To jest regulacja, która następuje tak stopniowo, krok po kroku i na początku trzeba troszkę czasu, około trzech tygodni tak średnio, żeby zaczął, zacząć odczuwać takie bardziej zauważalne symptomy, ale to wiecie, średnia krajowa nigdy nie jest jakąś taką jedyną słuszną wytyczną. Niektóre osoby zaczną szybciej albo od razu nawet odczuwać jakieś korzyści z tego. Niektóre osoby trochę dłużej będą potrzebowały więcej czasu. To wszystko zależy od tego też, z jakiego poziomu wychodzimy, w jakim stanie jest nasze ciało, w jakim jesteśmy momencie życia, ile mamy stresu i tak dalej, i tak dalej. Więc dobrze jest je robić codziennie. Jeżeli nastąpi jakaś przerwa, nawet kilkudniowa, to nie znaczy, że zaprzepaszczone zostały, zostały efekty tego, co zrobiłyśmy wcześniej. Nie, po prostu jeżeli się zdarzy przerwa, to należy ją w miarę szybko zakończyć, wrócić do masaży i po prostu kontynuować. I najbardziej potrzebujemy tej stymulacji w okresie jesienno-zimowym, u nas to jeszcze wiosennym. U nas dużo jest tego, tej pory takiej chłodnej. Mniej będziemy tego potrzebować, podejrzewam, w lecie, no bo po prostu ogólnie jest ciepło. Większość z tych masaży to są masaże yang, to pojęcie już się wczoraj pojawiło i one są rozgrzewające. Więc w sposób naturalny, w momencie, kiedy jest ciepło ogólnie, kiedy Wam jest ciepło, kiedy macie podwyższoną temperaturę ciała, to w sposób naturalny jakby nasze ciało i nasz układ nerwowy będzie to odrzucać. Nie będziemy tracić ochotę na robienie tego i to jest właśnie to, o czym mówię, co mam na myśli mówiąc słuchanie swojego ciała.
Tak, czyli obserwujemy się. Oczywiście możecie się spotkać z różnymi, z różnymi jakby teoriami na ten temat. Te masaże wywodzą się z medycyny chińskiej, orientalnej, może tak powiemy, w dużej mierze i tam po prostu się podaje, a powtórz dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści razy. Tylko wiecie, takie informacje są podawane głównie, to jest taka ogólna informacja podana dla ludzi, żeby się nie zastanawiali, żeby tak dobrze to rozgrzali, jakby no, trzeba jakąś wielkość, jakąś ilość ludziom podać. I też oczywiście to, to możecie robić, jak będziecie kogoś uczyć, natomiast same nauczcie się jakby dopasować do siebie tą ilość, która jest Wam potrzebna. Jeżeli odczujecie przy jakimś masażu, że niezbyt dobrze się poczułyście po którymś z, z tych elementów, to można sobie jeszcze drugi, trzeci raz następnego dnia zaobserwować, czy znowu jak to zrobię na przykład w mniejszej ilości, to już jest dla mnie ok, czy nadal to coś jest nie tak z tym masażem dla mnie na ten moment, prawda? Jeżeli nadal niedobrze go odbieramy, no to po prostu usuwamy go ze swojej rutyny codziennej i możemy spróbować wrócić do tego za jakiś czas.